Przepiękne ozdoby z drewna osikowego powstały podczas warsztatów rękodzieła zorganizowanych przez Gminne Centrum Kultury. Sala w Augustynowie na kilka godzin zamieniła się w pracownię artystyczną, w której uczestniczkom udało się wyczarować przepiękne choinki, bombki, ozdoby świątecznego stołu i kwiaty.
Są to warsztaty zorganizowane w ramach cyklu dla kobiet Kobiece Wtorki. Ten cykl zaczął się rok temu, natomiast w tym momencie dostaliśmy dofinansowanie z Narodowego Centrum Kultury na organizację właśnie kilku działań. No i te warsztaty są efektem tej współpracy z NCK-iem.
Widzę, że pełna sala. Jak wam się udało namówić te panie do przyjścia?
Nie było najmniejszego problemu. Panie przychodzą na zajęcia z dekupażu. Tam też jest prawie 30 osób chętnych. Są niezmiernie zadowolone i bardzo chętnie biorą udział w tego typu warsztatach. Pytają się, czy to pojedyncze spotkanie, czy będą kolejne. Także nie ma najmniejszego problemu, żeby się tutaj spotkały.
Warsztaty z gośćmi z Osikowej Doliny to ciekawa propozycja na jesienne popołudnia. Wszystkie ozdoby wykonuje się ręcznie, są one naturalne i ekologiczne. Technologia polega na ręcznym struganiu odpowiednimi heblami drewna osikowego na bardzo cienkie wióry. Z nich następnie wycinane, wyplatane i formowane są poszczególne elementy, później wyroby i kompozycje. Cała reszta to precyzja ręki cieśli, zręczność palców i magia wyobraźni.
Osikowa Dolina to swego rodzaju, nawet można powiedzieć, ideał. Jest to odnowienie naszej polskiej tradycji wywodzącej się z Koziegłów koło Częstochowy, gdzie mieszkamy, żyjemy od wielu lat. A tradycja swoimi korzeniami sięga XIX wieku. W XIX wieku powstały wiórki, z którego w pierwszej kolejności koziegłowianie wyplatali kapelusze i szyli kapelusze, z czego Koziegłowy przez wiele dziesięcioleci były słynne.
Na początek kapelusze, a co dzisiaj?
No, dzisiaj to już kwestia, jak to mówimy, ogranicza nas wyobraźnia. Dzisiaj mamy przyjemność być gościem tutaj u Państwa i uczymy wykonywać ozdób bożonarodzeniowych.
Takie, bo to rozumiem, że to jakieś prefabrykaty, które możemy kupić i w domu swobodnie robić to sami?
Tak, oprócz tego, że odnowiliśmy tą naszą polską tradycję, wprowadziliśmy wzornictwo nowe, ale również uczymy i mamy w swojej ofercie zestawy edukacyjno-hobbystyczne, gdzie zarówno dzieci, jak i dorośli mogą samodzielnie wykonywać ozdoby z wiór drewna osikowego.
To jest trudne?
Pan pojęcie względne, bardziej trudność tkwi w głowie, że tak powiem. Nie należy się zniechęcać i powiem może inaczej. Mamy grupy, które przyjeżdżają do nas, przedszkolaków, nawet od 6-7 lat. Także Stopień trudności tutaj, tak jak mówię, no raczej to jest kwestia psychiki. Nie należy się poddawać. Co prawda jest to nowy materiał, nowy surowiec, ale on jest fantastyczny ze względu na to, że drewno do tej pory wyobrażane jest zupełnie w innej formie. Natomiast to, że on jest przygotowany w ten sposób, pozwala na formowanie w różnego rodzaju kształty, które zresztą Państwo sami tutaj widzicie.
W warsztatach wzięło udział blisko 30 pań, które od razu załapały technikę osikowego rękodzieła i spod ich palców wychodziły piękne ozdoby bożonarodzeniowe. Ten wieczór był nie tylko okazją do towarzyskiego spotkania, ale przede wszystkim znakomitym przykładem łączenia przyjemnego z pożytecznym.
O to chodzi, żeby doskonalić swoje umiejętności. Dzisiaj robiliśmy różne ozdoby świąteczne z drzewa osikowego.
Spotkała się pani wcześniej z tą techniką, czy to nowość?
Nie, dla mnie to jest coś nowego, pierwszy raz i na pewno to mi się przyda dalej.
Trudno było podłapać zasady?
No nie, są instrukcje do tego, myślę, że każdy by mógł to zrobić.
Będzie teraz pani w domu wykonywała takie ozdoby na przykład choinkowe?
No oczywiście, <laughs> w domu i w pracy.
Osikowe warsztaty to jedna z wielu propozycji Gminnego Centrum Kultury dla mieszkańców gminy Bełchatów. Informacje o pozostałych znajdziecie Państwo na stronie internetowej www.gckzdzieszulice.pl.